Słuchajcie, kochani, witamy wiernych widzów sceny letniej, tych wiernych, którzy przychodzą już czwartą edycję.
Dziś mamy dzień pełen niespodzianek. Pierwszą niespodzianką jest spektakl w wykonaniu rodziców dzieci uczęszczających do brwinowskiego przedszkola Magiczna Kraina, Czerwony Kapturek na wesoło.
Kapturku, mam dziś dużo pracy i nie dam rady iść do babci z jedzeniem. Weź proszę ten koszyk i zanieś chorej babci.
Nie idź wcale. Zobacz, doszłaś już do czwartej rundy.
Babcia czeka na ciebie, na pewno ucieszy się z twojej wizyty.
Nie idź przez las, bo możesz się zgubić.
Jeju, ale tu gorąco. Chyba pójdę przez las.
Nie idź przez las, to niebezpieczne. Pamiętaj, co mówiła mama.
W sumie to wilk ci nic nie zrobi. Jest przecież taki fajniutki, zobacz jaki milutki.
Szybciutko pobiegnę do babci, powiem jej, że do niej przyjdziesz, będzie gotowa.
Pan zna ten las. Którędy ja mam iść, żeby dotrzeć do domku babci?
Siekieruj w tamtą stronę.
A co ty tak skrzypisz, dziecko? O, no gorąco jest, to się napiłam troszeczkę i ochrypłam.
A myślałam, że ty tej lody u Jarzyny.
Ja sobie tu spokojnie poczekam na kapturka.
Babciu, a czemu ty masz takie owłosione ręce?
Na depilację to takie odległe, że już szybciej to się do kardiologa na NFZ dostanę.
On chciał mnie zjeść!
Rok temu mówiłeś, że przeszedłeś na wegetarianizm.
Zjadać ich nie będę, tylko proszę, nie wyganiaj mnie. Niedawno tutaj wilczycę poznałem.
Nie wyganiaj, bądź miłościwy, nie.
Ostatnią szansę dostaniesz.
Stwierdziła pani, że warto pokazać szerszej publiczności. Brawa wielkie, pani Wando.
Prosimy na scenę, zapraszamy pana burmistrza Arkadiusza Kosińskiego, ponieważ scena letnia zawdzięcza panu burmistrzowi i Radzie Gminy Brwinów bardzo wiele.
Kochani, życzę wszystkim fantastycznej zabawy i jak nie wyjedziecie na wakacje, pamiętamy, godzina 17 w niedzielę, babcię, dziadka, tatę, mamę albo brata czy siostrę pod pachę i idziemy do Brwinowa na targowisko. Zapraszamy serdecznie.
Tytuł spektaklu jest Gburek, czyli mały gbur pewnie, tak się domyślam. Teatru Nemno w wykonaniu pana Henryka Hryniewickiego.
Wszyscy na ciebie czekają. Masz tutaj zaraz wyjść. No, szybko, szybko. Gburek na pewno zaraz do was przyjdzie.
Muszę na chwilę wyjść.
I co z tego?
A ty przez ten czas zaopiekujesz się Bobasem.
Nie ma mowy. Najlepsze sprzątanie to wyrzucić albo do sąsiada, albo nie wiem. Co to się dzieje? O, mamo, mamo, mamo! O, co to, o co to?
A dlaczego tu jest taki bałagan?
Ty, ten wredny Bobas wszystko na nowo porozrzucał. A tak, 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 to jest prawda, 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 mamo. Dlatego, cicho, cicho, dlatego położyłem go w drugim pokoju, bo Bobas porozrzucał śmieci, a potem zaczął strasznie ryczeć, bo te łobuzy powiedziały, żeby on tutaj rozrzucał. O te łobuzy, co tam siedzą, widzisz ich?
Pójdziesz do profesora Morała, specjalisty od dżentelmenerii.
Czego?
Masz tutaj, Gburku, kanapkę. O, zrobiłam ci, żebyś nie umarł z głodu. Słuchaj.
Dobry panie psorze. Dzień dobry, dzień dobry. A co psor tu ogląda? A co to za przejście? Tam, po drugiej stronie trafili wszyscy, których nie udało się naprawić. Ty jesteś najbardziej niegrzecznym chłopcem na świecie. Już dawno poluję na tego stwora Pietrola. Dobra, muszę być cierpliwy. A dobra, mam go! Gborku, Gborku, wyłaź, wyłaź, chodź mi pomóż, bo ucieknie. Ale on taki wystraszony, ale może był głodny. A co z tego? Co z tego? To trzeba było go nakarmić. O, masz tutaj. Nawet pieniądze się pojawiły, cud. Ja? Co mam robić? Iść za nim? A on mnie nie oszuka? To prowadź, piesku.
Idę podziękować profesorowi Morałowi. O tak zrobię.
Oczywiście. Mikołaj, powiedz mi, co chciałeś powiedzieć.
Bo w środku w domku jest Gburek.
Naprawdę? Ojej. A Mikołaj mnie nie oszukuje? No to brawo i siadaj. Ojej, a czy ty masz braciszka lub siostrzyczkę?
Mam starszego brata.
Aha, i czasami się tobą opiekuje?
Rzadko.
A gdzie jest brat? Jest tu gdzieś brat?
Ten w okularach.
Chodź tu. Chodź tu. Chodź tutaj, nie dyskutuj. Powiedz mi, jak ty się opiekujesz?
Sam nie wiem.
Jak się opiekuje?
Brał orzechy i do mnie przychodzą do pokoju i mnie chciał tam zamknąć.
O, patrzcie. No patrzcie.
No pięknie. Powiedz nam, zmienisz się?
Sam nie wiem.
No, jest szansa, że się zmieni. Powiedz mi, jaką byś chciała zobaczyć lalkę?
Nie wiem.
Tę lalkę zakładamy z kolei na głowę. Ojej, widzicie, jak dziewczynki zagrały? To jeszcze tutaj dziewczynka, to chodź, chciałaś, tak? To chodź.
Do widzenia. Do widzenia. Dzień dobry.
Pięknie! I dzieci zagrały cały spektakl. Dobrze.